No, počkej, počkej. Akorát pěna, jo, myslíš?
Dzień dobry. Więc za chwilę mam całą serię spotkań. 7, może nawet 8. I nie byłoby w tym nic dziwnego, ale te spotkania mam w Pradze, w Czechach, więc wstałem trochę wcześniej z rana, żeby skończyć spakowanie. I zazwyczaj nie biorę ze sobą walizki, gdy jadę na 2 dni. Natomiast dzisiaj mam do spakowania te rzeczy do biegania, ponieważ być w Pradze, nie biegać, to jak... I dość się stresuję tym całym zajściem, ale to dobrze. Trzeba wychodzić poza strefę komfortu. To jest mój sen, gdy był wtorek, na przykład 8-9 listopad. No i widać, że budziłem się raz w nocy, drugi raz w nocy i wstawałem. A tak wyglądał mój sen dzisiaj. Budziłem się cały czas. No to w drogę. No i jesteśmy. Stare miasto, Praga. Tym razem się udało, więc do zobaczenia za chwilę. Więc godzina 17, wyszedłem właśnie z biura idc i aby pokazać, jak wygląda wyjście z biura idc, bo właśnie biuro jest z tyłu. Tak wygląda wyjście. Tak więc biuro się mieści w samym centrum Pragi, na Starym Mieście. I jest bardzo ciekawie. Mieliśmy dzisiaj wyjść na dach, żeby zobaczyć widok na panoramę, ponieważ ponoć panoramę widać w budynku idc, ale nie było czasu. Tak więc idę do hotelu. I nie wiem, czy byłeś albo byłaś kiedyś w Pradze, ale Praga jest niesamowita. Zdecydowanie jedno z moich ulubionych miejsc na świecie. Byłem tu już kilka razy i za każdym razem było to turystycznie. Dzisiaj jest pierwszy dzień w pracy. Pierwszy dzień, kiedy jestem w Pradze służbowo. Dzisiaj będzie mało zwiedzania, ale jutro pójdziemy z rana pobiegać, więc trochę pozwiedzamy, co nie? Trochę pozwiedzamy. A ja.
Jeszcze nie wiem, czy mi się spodoba w IDC. Na razie mi się podoba i to bardzo. Ciekawe projekty, super ludzie. Praga, w której się mieści centrala tej firmy. I mówię o tym dlatego, bo bym się z chęcią na chwilę przeprowadził, tak? Na rok albo na dwa. Piękne miasto. Tak więc strasznie mi się ta Praga podoba. I to tak nie żartując, ale strasznie mi się podoba. To już mój chyba trzeci albo czwarty raz w Pradze i za każdym razem Praga robi na mnie niesamowite wrażenie. Ludzie, jedzenie, picie i wszystko dookoła. Ale ciekawostka. Nie ma wody w hotelu w Pradze. No i teraz pytanie, zanim odpowiem, dlaczego nie ma w hotelu w Pradze, w samym centrum, wody? Nie ma. Nie ma nigdzie wody, nie ma wody. Ktoś wie dlaczego? Woda w Pradze jest jedną z najczystszych w Europie. Proszę sobie nalać i się delektować. Więc jeżeli kiedykolwiek byłeś albo byłaś w Pradze, to daj znać, jestem ciekaw opinii. Oh, a jutro z nami biegniemy. Do zobaczenia jutro, jak zwykle.